Cześć, witam Was serdecznie na kanale YogaHome.pl. Ja jestem Andy i dziś zapraszam Was na relaksację Schultza. Trening autogenny Schultza, bo tak dokładnie nazywa się ta technika relaksacyjna opracowana przez Johannesa Schultza w 1932 roku. Opiera się w głównej mierze na autosugestii i między innymi poprzez taki stan na pograniczu hipnozy i głębokiej medytacji wpływa na nasze wrażenia w ciele, a te wrażenia w ciele, które sobie będziemy wyobrażać, wpływają na nasze uspokojenie, odprężenie i relaks w naszej głowie. Na taką dzisiejszą relaksację Was serdecznie zapraszam. A jeśli podoba Wam się to, co tworzymy na tym kanale i chcielibyście być częścią tego kanału, chcielibyście nam podziękować za pracę, którą tutaj robimy i pomóc dalej nam tworzyć takie treści, to będziemy niezmiernie wdzięczni za wsparcie z Waszej strony, bo to dzięki temu możemy się rozwijać i regularnie tworzyć treści na ten kanał. Albo szybkim blikiem, bądź innymi sposobami, o których przeczytacie w opisie filmu, możecie nas wesprzeć. Serdecznie też zachęcam do zostawienia subskrypcji i dzwoneczka, żebyście byli na bieżąco, bo 3 nowe treści pojawiają się w tygodniu. A tymczasem przejdźmy sobie do dzisiejszej techniki relaksacyjnej. Połóż się na macie i przyjmij wygodną dla siebie pozycję. Możesz przykryć się, by zachować komfort cieplny, możesz przygasić światło i przede wszystkim zadbaj o to, aby nikt nie przeszkodził ci w trakcie relaksu, tak by mieć komfort i móc skupić się tylko na sobie. Przyjmij pozycję, która będzie komfortowa, w której twoje ciało będzie mogło się rozluźnić. Dzięki temu łatwiej będzie nam wejść w stan odprężenia. Poczuj, że możesz zatrzymać się w miejscu i poczuj, że twój oddech przepływa swobodnie. Poczuj, jak wraz z każdym oddechem twoje ciało rozluźnia się jeszcze bardziej. Poczuj, jak z każdym wydechem w twoim ciele panuje coraz większy spokój. Przenieś swoją uwagę na swoją prawą rękę i poczuj, że prawa ręka jest rozluźniona.
Poczuj, że prawa ręka jest rozluźniona i ciężka. Prawa ręka staje się coraz cięższa. Poczuj, że twoja prawa ręka jest na tyle ciężka, że aż nie możesz jej podnieść. Przenieś uwagę na swoją lewą rękę. Poczuj, jak twoja lewa ręka rozluźnia się. Twoja lewa ręka staje się ciężka. Z każdym wydechem twoja lewa ręka jest coraz cięższa. Twoja lewa ręka jest tak ciężka, że nie możesz jej podnieść. Twój oddech płynie swobodnie, a wraz z każdym wydechem odczuwasz spokój. Przenieś uwagę na prawą nogę. Poczuj, jak prawa noga rozluźnia się. Twoja prawa noga staje się ciężka. Z każdym wydechem twoja noga staje się coraz cięższa. Twoja prawa noga jest na tyle ciężka, że nie możesz jej podnieść.
Przenieś uwagę na lewą nogę. Poczuj, że twoja lewa noga rozluźnia się. Twoja lewa noga staje się ciężka. Z każdym wydechem twoja noga staje się coraz cięższa. Twoja lewa noga jest na tyle ciężka, że nie możesz jej podnieść. Twoje ciało jest odprężone i odczuwasz wewnętrzny spokój. Z każdym wydechem twoje ciało rozluźnia się coraz bardziej. I z każdym wydechem coraz bardziej odczuwasz przyjemne uczucie ciężkości. Poczuj, jak ciężar twojego ciała swobodnie opada na matę. Przenieś uwagę na prawą rękę. Poczuj, jak twoja ręka rozluźnia się. Poczuj, jak wraz z kolejnym wydechem podczas rozluźniania twoja ręka staje się ciepła.
Wyobraź sobie, jak w przyjemny sposób twoja prawa ręka się rozgrzewa. Poczuj ciepło w prawej ręce. Przenieś uwagę na lewą rękę. Poczuj, jak z każdym wydechem lewa ręka rozluźnia się. Poczuj, jak twoja ręka zaczyna się rozgrzewać. Poczuj ciepło w lewej ręce. Twoja lewa ręka staje się ciepła w przyjemny sposób. Twój oddech jest harmonijny i spokojny. Twoje ciało jest odprężone i zrelaksowane. Przenieś uwagę na swoją prawą nogę. Poczuj, jak prawa noga rozluźnia się. Twoja prawa noga zaczyna robić się ciepła. Poczuj, jak przyjemne ciepło rozpływa się po prawej nodze.
Twoja prawa noga jest ciepła w przyjemny sposób. Przenieś uwagę na lewą nogę. Poczuj, jak lewa noga rozluźnia się. Twoja lewa noga zaczyna robić się ciepła. Poczuj, jak ciepło rozpływa się po twojej lewej nodze. Twoja lewa noga jest przyjemnie ciepła. Twoje ciało jest odprężone i spokojne. Twoje serce bije w spokojny i rytmiczny sposób. Poczuj rytm bicia swojego serca. Twój oddech jest harmonijny i spokojny.
Poczuj, jak powietrze spokojnie wpływa oraz wypływa z Twojego ciała. Przenieś uwagę w okolice brzucha. Poczuj, jak Twój korpus jest rozluźniony i swobodnie opada na matę. Poczuj, jak Twój brzuch unosi się i opada wraz ze spokojnym oddechem. Poczuj przyjemny rytm swojego oddechu. Poczuj, jak okolica Twojego brzucha i splotu słonecznego zaczyna się rozgrzewać. Poczuj, jak swobodnie unoszący się i opadający brzuch staje się ciepły i rozluźniony. Poczuj, jak ciepło z tego obszaru promieniuje we wszystkie strony w Twoim ciele. Twoje ciało jest ciepłe i rozluźnione.
Twój oddech jest spokojny i harmonijny. Odczuwasz wewnętrzny spokój. Przenieś uwagę w okolice swojego czoła. Poczuj, jak twoje czoło staje się chłodne. Poczuj chłód na swoim czole. Twoje czoło jest chłodne w przyjemny sposób. Poczuj chłodne czoło. Twój oddech jest spokojny i harmonijny. Twoje ciało jest ciężkie i zrelaksowane. Odczuwasz wewnętrzny spokój. Z każdym wydechem twoje ciało jest coraz cięższe.
Zauważ spokój swojego oddechu. Poczuj chłodne i rozluźnione czoło. Odczuwasz wewnętrzny spokój. Powoli nasza relaksacja dobiega końca. Zacznij świadomie i głębiej oddychać. Poczuj, jak głębszy oddech rozbudza twoje ciało. Zacznij delikatnie poruszać się. Poruszaj palcami stóp i dłoni. Pokręć delikatnie głową na boki. Możesz się przyjemnie przeciągnąć na macie. Przyciągnij kolana do klatki piersiowej i zwiń się w kulkę.
Łagodnie, w spokojny sposób przetocz się na bok i wstań do siadu. Usiądź z wyprostowanymi plecami i zrób jeszcze spokojny wdech i wydech. Kochani, dziękuję serdecznie za dzisiejszą relaksację. Mam nadzieję, że podobało Wam się i udało Wam się nieco odprężyć i zrelaksować. Zachęcam Was do obejrzenia innych relaksacji, które znajdują się na naszym kanale. A jeśli podoba Wam się to, w jaki sposób tworzymy ten kanał i to, że publikujemy tutaj regularnie treści o różnym charakterze, nie tylko takie relaksacyjne, ale również treści wzmacniające, treści rozciągające i wszelakie rodzaje praktyk jogi i chcielibyście pomóc dalej nam tworzyć, to będziemy niezmiernie wdzięczni za wsparcie z Waszej strony. Dzięki serdeczne tym osobom, które nas regularnie wspierają. No i zachęcam też do zostawienia subskrypcji, najlepiej też z dzwoneczkiem, bo 3 publikacje pojawiają się w tygodniu, więc warto być na bieżąco. Dzięki i do zobaczenia.